Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na pyszny chleb cebulowy, który upieczemy za pomocą maszyny do chleba. Będziemy potrzebowali 250 ml wody, 540 g mąki pszennej typu 550, jedną dużą cebulę drobno posiekaną, 8 g drożdży świeżych lub łyżeczkę drożdży w proszku, jedną łyżeczkę soli, 2 łyżki cukru oraz jedną łyżkę margaryny albo masła. Na maszynie ustawiamy program Basic. Już widzimy, że będziemy piec nasz chleb 3 godziny. Maszynę otwieramy i do środka wsypujemy mąkę, wlewamy wodę i dodajemy pozostałe składniki: cebulę, drożdże, sól, cukier i masło. Pokrywę zamykamy i następnie naciskamy przycisk Start. Chlebek już gotowy. Pięknie wyrósł, teraz można go wyjąć z pojemnika. Chlebek już nieco przestygł, odkroiłam piętkę. Jak widzicie, jest pięknie wyrośnięty w środku, mięciutki, puszysty i bardzo smaczny. Moi drodzy, ja Was zapraszam na mój blog ankagotuje.pl po inne pomysły na ciekawe i smaczne przepisy. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał na YouTube. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę smacznego.